Szczęść Boże. Witam serdecznie Państwa, naszych pewnie sympatyków, bo jak inaczej nazwać. Witam Panią Irenkę. Przed Państwem właśnie pięknie ustawia się chór. Chór o nazwie Laudate Dominum, co oznacza po prostu chwalmy Pana, cieszmy się, wygłaszajmy Jego imię. I właściwie o to najbardziej chodzi w naszym chórze. No i widzę tutaj jeszcze Halinkę, która powinna stać, a siedzi, no i tak dalej. Proszę Państwa, chór rzeczywiście był na konkursie i to nie byle jakim, międzynarodowym, blisko w Cieszynie. Dostaliśmy tam srebrne, srebrne podium. To bardzo wysoki dla nas, wielki zaszczyt. Tak, dziękujemy bardzo za brawa. Dziękuję. Niełatwo było tam być w tym miejscu. Jeździliśmy na konkursy i często mieliśmy właśnie brązowe podium, a tu po raz pierwszy srebro i całkiem zasłużenie. Śpiewaliśmy kolendy i właściwie dzisiaj dla Państwa fragment naszego pokazu konkursowego. I teraz, ale zanim to ulubiona kolenda chóru, Bracia patrzcie jeno. Jesteście Państwo gotowi? To kto potrafi, to oczywiście śpiewa z chórem. Bracia patrzcie jeno, zaczynają panowie, a odpowiadają panie. Głośny ten mikrofon.
Państwo, i tak myślę, że zawsze najtrudniej śpiewać przed własną publicznością. Trochę to prawda? Czy nie? Jak to jest? Drodzy Państwo, a teraz kolejno zaśpiewamy Betlejemskie Pole śpi. To nim zwykle witamy Was na pasterce, taką piękną kolendą. Właśnie ją zaśpiewaliśmy na konkursie. A zaraz potem będzie Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i całkiem nowa kolenda, a to komu? I zakończymy Gdy śliczna Panna, to będzie takie cztery po kolei kolendy. One właśnie są fragmentem naszego pięknego pokazu podczas konkursu. Podelektujcie się, posłuchajcie tych słów, zwłaszcza że o trzech królach też się pojawi w Betlejemskie Pole śpi. Mhm.
A teraz zaproszę Państwa do wspólnego śpiewania. Lubię to i wiem też, że większa frajda z koncertu jest wtedy, gdy przez chwilę chociaż razem zaśpiewa się. A zresztą to taka przy okazji, to taka dobra okazja, żeby Państwa zaprosić do chóru. Akurat nastaje nowy rok, może jakieś plany, może któraś z pań chciałaby coś zrobić tak bardzo, bardzo dla siebie i przychodzić do nas w poniedziałki na spotkanie. Na pewno znajdzie tutaj dobre przyjaciółki, takie osoby, które wesprą. A może któryś z panów chciałby przypomnieć sobie, jak to jest śpiewać całym sobą i w pełni. Może warto też zasilić. Jak widać, panów troszkę nam brakuje, więc gdyby ktoś z panów zechciał do nas przybyć, to o tej samej porze z paniami w poniedziałki o godzinie dziewiętnastej tutaj w salce w dolnej części kościoła. Nie mogę o tym zapomnieć, żeby zapraszać Państwa do śpiewania. Na naszej salce jest taka ramka, a w niej napisane jest, gdzie słyszysz śpiew, tam wstąp. Tam ludzie dobre serca mają, bo ludzie źli, ach, wierzę mi, ci nigdy nie śpiewają. Podobno Goethe napisał te słowa, ale ja Państwa w ten sposób też bardzo chcę zaprosić do tego, żebyście przybyli do naszej wspaniałej wspólnoty, gdzie modlitwa i śpiewanie na Pana chwała, chwałę Pana jest po prostu najważniejsze. To jest coś, co nas łączy, a to, że spełniają się nasze modlitewne intencje, to już o tym bardzo dobrze wiemy, więc zapraszamy też do wspólnego modlenia się. A śpiewając podwójnie, śpiewając pięknie, podwójnie się modlimy. I teraz, proszę Państwa, taka okazja. Otóż poproszę Państwa, znacie piosenkę, znacie kolendę Pójdźcie my wszyscy do stajenki, znacie? Pu, pu, może niżej trochę. Pójdźmy, pójdźmy. Takie tempo. Uwaga, trzy, dwa, z chórem razem i pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Jeszcze raz. Powitajmy maleńkiego i Maryję Ma. I witaj Jezu. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od Proroków ogłosz, od narodów upragniony. Świetnie Państwo znacie dwie zwrotki, a teraz kolenda mizerna cicha. Zaraz powiem, o co chodzi w tym śpiewaniu. Uwaga. Mizerna cicha i razem z chórem. Trzy, dwie zwrotki. Mizerna cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli. Nad nim anieli w locie i pochyleni. I pochyleni kle z włosy złotymi. Z włosy złotymi, skrzydły białymi podmalowaną tęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi podmalowaną tęczą. I teraz to, co się wydarzy, to ci z Państwa, którzy kiedyś w zeszłym roku byli z nami, to już wiecie, a ci, którzy, to nie żadna magia, to po prostu układ harmoniczny. Nazywa się to Quaidlibety, obydwa utwory ze sobą pasują. I teraz tak, Państwo śpiewacie Pójdźmy wszyscy, cała ta część, razem z basami i altami, a soprany, tenory i Państwa strona śpiewacie Mizerna cicha. Trzeba patrzeć na dyrygenta, to już wiem z doświadczenia. Będzie, będę tym dyrygentem ja, okej? Mizerna ci, a wy pójdźmy. Uwaga, raz, dwa, trzy i razem. Mizmy wszyscy stają stajenki do Jezusa mały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach jest mojego. Oto leżący przed nami śpiący, tron Maryję, Matkę Je. Nad nim aniel, ją kochamy, od patriarchów czekamy, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków zwykły białymi podmalowaną tęczą.
Zobacz, która godzina.
Brawa to dla Państwa teraz są. Chórze klaskaj.
Mogę zabrać głos, podziękować?
Tak. Ja też chciałam powiedzieć, że Państwo cudownie, Polacy pięknie śpiewają. Sami to dobrze wiecie. Poniedziałki o godzinie dziewiętnastej zapraszam zawsze na nasze próby. Zanim księdzu jeszcze oddam mikrofon, to powiem tylko, że tuż po, po tym, po słowie księdza ja jeszcze jeden utwór z chórem zaśpiewam i tym państwem, z tym utworem z Państwem się pożegnamy. Wszystkiego dobrego na nowy rok, bardzo muzycznego. Niech Wam się życie piosenkami układa. Tak mówiła zawsze moja mama, mówi nadal. Niech one będą te bliskie sercu. Poniedziałki o dziewiętnastej w Kościele Dolnym. I oddaję księdzu.
Bardzo dziękujemy chórowi. Jeszcze raz wielkie brawa. I cóż, zaproszenie jest aktualne. Drodzy Państwo, rok jubileuszowy, szykujemy wiele celebracji, wiele liturgii, które wymagają też obecności chóru, zwłaszcza to męskie grono, to tutaj zachęcam i tak, żeby się nam dobrze przeżywało nasze celebracje. Jeszcze raz dziękujemy i wsłuchujemy się w utwór, bo już za chwilę msza święta.